Na drzewie i nikt o tym nie wie, zrywam sobie liście, a wy sobie poszliście. Skoro już poszliście, to mogę śpiewać sobie o czym tylko chcę, nawet i o tobie, ale mi się nie chce śpiewać o tobie, ani nawet żadnej konkretnej osobie. Będę śpiewał o księdzu mierza. będę śpiewał o tym, co wychodzi z peterza. Kikusi moc, kikusi moc, kikusi moc, kikusi moc, nikt Kiku, się nie naśmiewa, Sikam sobie z drzewa, kiedy jadę w góry, sikam se na chmury, kiedy wstaję z dana, sikam na kolana, tu o kielce, sikam ci w ręce, gdy nie ma pieluchy, sikają maluchy, przychodzi i lęka, obsikana na ręka, ziatwór jest pozacki, sikam jak wąs strażacki, siku siku mocz, siku, moc. siku siku mocz, siku siku Kikusiku mocz Kocham te piosenki Sikam ci do ręki To jest teraz w modzie Sikanie w samochodzie Pęcherz opóźniony, Mokre kalesony Nagle uderza w Zapalenie pęcherza Muszę do lekarza Muszę do lekarza Jeśli się nie Będę sikał do ołtarza Jestem u doktora Nie siada. Doktor mnie bada ja sikam do sąsiada Mokre skarpety Sikam w tezety, Fajne klozety Ale sikam do gazety Lubię kobiety, więc sikam do etykiety. Nagrywam kasety, jak sikam w krokiety.